Marta Malec-Lech z Zarządu Województwa Małopolskiego zachęca do wzięcia udziału w otwartych konkursach poświęconych edukacji. Pierwszy z nich to edukacja zdalnie i cyfrowo, a drugi nosi nazwę Od kodowania do budowania – wielopokoleniowa robotyka.
Konkurs, który ma na celu wsparcie dzieci, młodzieży, przedszkolaków, nie tylko w tym rozwoju takim indywidualnym, ale również społecznym i przede wszystkim obywatelskim. W ramach tego konkursu przewidujemy szereg działań, jakby komponentów. Będziemy chcieli tutaj dzieci, młodzież, przedszkolaków wesprzeć wychowawczo-pedagogiczne. Chcemy, aby dzieci, młodzież umieli odnaleźć się w takim codziennym życiu, żeby byli przygotowani do trudnych sytuacji życiowych.
Nabór do konkursu trwa do końca lipca, a budżet, jaki jest na to przewidziany, to 500 tysięcy złotych.
Drugi konkurs jest konkursem w ramach budżetu obywatelskiego. Przeznaczamy na ten projekt 40 tysięcy złotych. Projekt, który tak naprawdę powstał w związku z taką potrzebą, jaka jest obecnie na otwartym rynku edukacyjnym. Chcemy, aby nie tylko dzieci i młodzież, ale również osoby dorosłe nauczyły się programowania, miały możliwość udziału w zajęciach z zakresu robotyki.
Małopolska po raz kolejny jest w awangardzie, jeśli chodzi o województwa w skali kraju, gdzie po raz kolejny wychodzimy jako pierwsi, pewnie znowu jako jedyni i odpowiadamy na te potrzeby edukacji cyfrowej, rozwoju kompetencji.
Agata Słuszyńska, zastępca dyrektora w Departamencie Edukacji Urzędu Marszałkowskiego, podpowiada, jak składać wnioski.
Termin upływa 31 lipca. Wszelkie informacje dostępne są na stronie internetowej naszego województwa pod zakładką Otwarte konkursy ofert. Jeżeli jakakolwiek organizacja pozarządowa, poszczególne osoby zaangażowane w pisanie wniosków potrzebowałyby wsparcia, zachęcam tutaj do bezpośredniego kontaktu z Departamentem Edukacji. Są odpowiednie osoby, pracownicy, którzy mogą pomóc w napisaniu takiego wniosku, w wytłumaczeniu, w jaki sposób ten wniosek powinien zostać skonstruowany i opisany.
Ze względu na trwającą cały czas sytuację związaną z koronawirusem zajęcia w ramach projektu będą odbywać się zdalnie.